Święto Hubertusa wynika z naszej wieloletniej, wielowiekowej tradycji. Jest tak naprawdę upamiętnieniem dnia przeniesienia zwłok świętego Huberta. Wypada 3 listopada. Natomiast w związku z tym, że jako organizacja jesteśmy organizacją składającą się z 128 tysięcy myśliwych, chcemy, aby każdy z tego Hubertusa mógł skorzystać, a więc obchodzimy taki cykl Hubertusów, które w zasadzie każdego roku zaczynają się 1 października, tak samo jak zaczynają się polowania zbiorowe i do połowy listopada w zasadzie obchodzimy te Hubertusy w różnych miejscach Polski. Jest to takie doroczne spotkanie myśliwych, na którym kultywuje się tradycje łowieckie. Prezentujemy się przede wszystkim społeczeństwu. Mówimy o naszej roli, która jest, myślę, nie do pominięcia w tym społeczeństwie. Zresztą na dowód tego powiem, że w zasadzie wszystkie kraje europejskie polują, w zasadzie prawie wszystkie na świecie polują. Bo naszą rolą jest przede wszystkim to, żeby utrzymać bioróżnorodność. I dementuję tutaj z całą siłą te wszystkie komentarze, które mówią o tym, że my zmniejszamy ilość zwierzyny. Nie, my gospodarujemy tym, co jest odnawialne. Gospodarujemy tym, co przyroda daje nam najlepszego i zapewniam, że nie ma gatunku, który byłby zagrożony spadkiem liczebności poniżej takiej, która może przetrwać, a wynikałoby to z polowania. Mamy przepiękny, wielki kraj, mamy rolników, leśników. Chciałbym powiedzieć, że ciężar szkód łowieckich wyrządzanych przez zwierzynę i wszystkich innych, które zwierzyna dzika wyrządza na terenie, na którym polujemy, ponosimy my. Ponosimy z naszych pieniążków składkowych, z działalności naszej łowieckiej. Także myślę, że to jest bardzo ważne dla każdego obywatela.
Cały czas właśnie ta narracja jakaś wprowadzająca w błąd, nawet to, co teraz pani powiedziała, ona dla mnie zupełnie niezrozumiała. Zapis ustawowy mówi, że nie możemy polować w obecności i przy udziale, uwaga, dzieci poniżej 18 lat. Więc nie mówimy o polowaniu wykonywanym, aczkolwiek takie polowanie w Europie jest możliwe, bo o tym decydują głównie rodzice. Zresztą nasza konstytucja też mówi o tym, że możemy wychowywać dzieci zgodnie z naszym przekonaniem. I nie mówimy tu o wykonywaniu polowania, tylko uczestnictwie ze swoim rodzicem, ojcem, dziadkiem, nie wiem kim. My chcemy uczyć kolejne pokolenia prawdziwego, normalnego życia i zapewniam panią, że nie ma to absolutnie przełożenia na coś, co nam się zarzuca, jakąś agresję. Może inaczej. Zobaczmy, kto w przeszłości polował. Byli to królowie, byli to władcy, możnowładcy, wielu ludzi. Czy mogłaby pani wskazać może, kogo zepsuło polowanie?